Wybory z reguły nie są najlepszym czasem dla gospodarki. Jakie będą najważniejsze zadania dla nowego rządu, gdy ucichnie już gwar publicznych, politycznych, wyborczych obietnic? Mikołaj Kunica, witam. To jest program In Business, a moim gościem jest profesor Konrad Raczkowski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ekonomista, prorektor Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego. Tych wyzwań będzie sporo, a czy możemy spróbować wytypować trzy największe?
Tak jak pan powiedział, będzie sporo, ale pewnie systemowo byłoby to realizacja planu odbudowy i zapisanej tam poprawy praworządności. Drugi to pewnie bym wybrał Ukrainę i politykę Polski w Europie. Trzeci to na pewno system elektroenergetyczny.
Trzy takie strukturalne.
Trzy strukturalne tematy, które są absolutnie dla nas kluczowe i w tej kolejności dla gospodarki ostatni jest najważniejszy, ale bez pierwszego nie będziemy mieli środków I w zasadzie będziemy w odizolowaniu funkcjonowani w Unii Europejskiej. Tego nie chcemy, dlatego ten pierwszy w takiej kaskadzie bym postawił, czyli poprawiamy, realizujemy w zasadzie plan odbudowy, bo plan został przyjęty w ubiegłym roku. Komisja go przyjęła. My sami wpisaliśmy, że tam poprawiamy, będziemy poprawiać klimat inwestycyjny, w tym zreformujemy sądownictwo. To są kamienie milowe, które warunkują wypłatę środków, ale mamy sytuację taką, że przecież ten mechanizm warunkowości, który został przyjęty 2 lata temu, mówi jednoznacznie, że Unia Europejska może, a w zasadzie Parlament Europejski w tej chwili wymusza na Unii Europejskiej i Radzie, żeby stosowały ten mechanizm, co znaczy, że w przypadku Polski, Węgier i Grecji, ostatnio Grecja dołączyła do tego klubu, istnieje możliwość czy ryzyko, powiedziałbym bardziej ryzyko, że ktoś by chciał tego mechanizmu użyć i zablokować nam środki z perspektywy unijnej, a tego nie chcemy.
No właśnie, bo nie mówimy tylko o KPO, które jest nierealizowane, ale także o środkach z Funduszu Spójności. Pojawiały się ostatnio informacje, że Bruksela nie będzie regulować faktur wystawionych przez polski rząd, no bo sprawy, o których pan wspomniał, czyli przestrzeganie praworządności rządów prawa przez państwo członkowskie, zdaniem Brukseli, zdaniem Komisji Europejskiej, nie jest realizowany ten warunek.
Ja sam mam wiele, wiele postawiłbym znaków zapytania do tego, jak w ogóle Unia Europejska postrzega praworządność. Te zapisy traktatowe są różne, a jeszcze inaczej są realizowane. Ale abstrahując od tego, jeżeli mamy artykuł 2, a głównie ten jest zarzucany, czyli że to nie jest realizowane w powiązaniu z reguły z artykułem 10 traktatu, to nie powinniśmy, inaczej, powinniśmy zadbać o to, żeby naprawić te relacje i nie zostawiać pola Komisji Europejskiej do tego, żeby te środki, zwłaszcza z tego budżetu na 2,21, 2,27, mogły być w jakikolwiek sposób kwestionowane, mówiąc inaczej, tak jak pan powiedział, niewypłacone.
Wymienił pan trzy takie filary, na których ta polityka i strategia gospodarcza przyszłego rządu, ktokolwiek go nie będzie tworzył, powinna się oprzeć, więc obok kwestii uregulowania i wyprowadzenia na prostą naszych relacji z Unią Europejską po to, by mieć finansowanie, to potem są programy związane z odbudową, jak rozumiem, Ukrainy. I tu potrzebujemy strategii. Mówi się, że Polska mogłaby być jednym z liderów stworzenia takiego banku rozwojowego, który by w jakiejś mierze finansował projekty infrastrukturalne na Ukrainie.
To byłby bardzo dobry pomysł, jeżeli ten pomysł znajdzie poparcie zarówno w Brukseli, ale przede wszystkim w Stanach Zjednoczonych, bo jednak gro tych projektów jest finansowane z udziałem Banku Światowego i rządu amerykańskiego wprost.
Więc tak, to byłoby dla nas bardzo dobre, czyli poprawa takich relacji. Ja bym powiedział inaczej. Jaka jest polska racja stanu do Unii Europejskiej, której jesteśmy częścią, i do Ukrainy? Na pewno nie możemy inaczej. Na pewno powinniśmy zadbać o te relacje, żeby one były jak najlepsze, bo to dla nas jest pożądane, natomiast na pewno nie kosztem naszej gospodarki.
A myśli pan, że po wyborach ten element budowania pewnej narracji na kontrze do szeroko rozumianych imigrantów, migracji do Polski zniknie i wrócimy do dobrych stosunków z Ukrainą, poprawnych albo przynajmniej poprawnych, bo teraz one chyba uległy mocnemu osłabieniu.
Te wypowiedzi po jednej i po drugiej stronie, one padły w przestrzeni publicznej dość mocne, na pewno nie powinny paść, na pewno nie powinny paść ze strony prezydenta Zełenskiego, które padły i na forum ONZ-u.
W ONZ-cie, tak.
To bardzo poważne słowa. Ukraina nie wykonała analizy dogłębnej sytuacji, jaka jest w Polsce. Żeby dokonała, nigdy te słowa by na pewno nie padły. Jestem tego pewien. Oni bardziej skupiają się na innych elementach. Mówię o Ukrainie, są w stanie wojny, pamiętajmy. Natomiast no, to jest błąd. To jest jak gdyby błąd po ich stronie, bo oni też nie przewidzieli, że te słowa będą miały taką wagę.
Wpiszą się w kampanię wyborczą.
Nie tylko się wpiszą w kampanię, ale w kampanię też i podejście do Ukrainy narodu polskiego. Bo pamiętajmy, tutaj taka pomoc, jaka została udzielona, ona w zasadzie tym stwierdzeniem została trochę tak zmarginalizowana i wiele osób osobiście poczuło się dotkniętych tym, które dawało po prostu pomoc realną Ukrainie.
Panie profesorze, zaryzykuję takie stwierdzenie, że z tych trzech elementów te dwa pierwsze są najłatwiejsze do zaadresowania, bo to jest kwestia decyzji politycznych.
Tak.
Natomiast energetyka to jest wyzwanie o charakterze inwestycyjno-infrastrukturalnym, bardzo złożonym projekcie z ogromnymi potrzebami finansowania. Mam wrażenie, że tutaj ostatnie 2 lata to są lata stracone i biorąc pod uwagę to, że obowiązuje zasada dyskontynuacji, czyli pewne ustawy, ich cykl nie zostanie domknięty w danej kadencji Sejmu, nie przechodzą dalej, to cały projekt NABE, czyli tej instytucji, która miała uwolnić polski sektor energetyczny od toksycznych, czarnych węglowych aktywów, to się nie wydarzy. Straciliśmy 2 lata i inwestycje nie pójdą w związku z tym do przodu, bo żadne instytucje finansowe nie są dzisiaj w stanie dać pieniędzy dla spółek, które mają taką strukturę aktywów jak de facto wszystkie największe 4 grupy energetyczne w Polsce.
Ten projekt jest gotowy. NABE jest gotowy od pewnego czasu. Pewne tarcia chyba wewnątrz koalicji rządowej spowodowały, że i ustawa nie poszła w takim kierunku. No bo pamiętajmy, PGE jako największa firma energetyczna w Polsce zgłosiła jednak inne propozycje takiego luzu legislacyjnego, odblokowania inwestycji, zwłaszcza tych do 110, tak zwanych linii do 110 kilowatów, tak? I to się nie stało. Ministerstwo Klimatu miało własny pomysł, nie przyjęło tych propozycji. No i mamy tak naprawdę stan taki, że cała nasza energetyka to jest powiedzmy 60 giga. Jeżeli mamy 60 giga, to mamy 15 giga, czyli 1/4 mocy mamy stojące, na stand-by'u, gotowe do użycia, do realizacji, do produkcji. Dlaczego tego nie robimy? No bo właśnie nie mamy dostosowanych linii energetycznych, a to moglibyśmy zrobić szybko, jeżeli ta propozycja, w tym wypadku PGE, bo to oni zgłosili, po prostu legislacyjnie byłaby przyjęta w specustawie. Tak się nie stało, ale to można naprawić.
Wie pan, tak myślałem, jak pana zapraszałem na spotkanie, dziękuję, że pan znalazł czas, że powie pan, największym wyzwaniem będzie walka z inflacją, największym wyzwaniem będzie rynek pracy i system zabezpieczenia emerytalnego i trzecim to będzie kwestia związana z konsolidacją finansów publicznych.
Jak pan powiedział o trzech największych wyzwaniach takich systemowych, to one na pewno będą te, no bo jeżeli będziemy robili jakąkolwiek konsolidację, inne rzeczy, ale nie załatwimy tych pierwszych, no to tak naprawdę my tych problemów nie rozwiążemy. To służba zdrowia, finanse publiczne, to dwa kolejne dodałbym, my to musimy robić, czy chcemy, czy nie. Ten zarówno od tej strony konsolidacji 422 miliardy dodatkowego zadłużenia poza budżetem de facto nie wzięło się znikąd, no i trzeba to uregulować. Jak patrzymy na służbę zdrowia...
To zostańmy przy finansach publicznych.
Tak?
Z jednej strony mamy zapowiedzi, analitycy wskazują, chociażby dziś był raport BNP Paribas, że będziemy mieli ożywienie w przyszłym roku, że dynamika PKB będzie dodatnia na poziomie około 3%, więc będzie ożywienie. Z drugiej strony, więc to PKB, ten licznik nam wzrośnie, no ale mianownik długu również. Istnieje ryzyko, że wpadniemy w procedurę nadmiernego deficytu w przyszłym roku?
To zależy tak naprawdę nie od nas, a od Komisji Europejskiej. Mamy czasowo, tak jak inne państwa, mamy czasowo zwolnienie z tego limitu, dokładnie.
Restrykcji?
Natomiast to jest pytanie, czy Komisja przedłuży, nie tylko Polsce, innym państwom też one są w podobnej sytuacji.
Albo w gorszej.
Albo w dużo gorszej.
Tylko my byliśmy bardzo dobrej i sobie bardzo pogorszyliśmy przez ostatnie 2 lata i w projekcie ustawy budżetowej na rok przyszły jeszcze dokładamy tego długu, co powoduje, że deficyt rośnie.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. I te no, państwa tak zwane południa, tak, mają zdecydowanie gorszą sytuację.
Ale są w strefie euro, czyli jeżeli jakimiś gwarancjami, hipotetycznie, w scenariuszu, którego ja jednak nie przewiduję, że Unia Europejska już się podzieli na państwa tak zwanej strefy euro w dużo gorszej sytuacji niż Polska i powie, my jakoś za nich zagwarantujemy, ale przywracamy na zasadzie gwarancji, które my obejmujemy, te państwa mocno zadłużone, nie dotyczy to Polski i innych państw poza strefą euro, no to mamy problem, ale ja takiego scenariusza nie przewiduję. Raczej będzie to przesunięte na kolejny rok i pod koniec 2024 będzie oceniana nowa perspektywa, jak ten deficyt wygląda do PKB.
Co z inflacją po wyborach? Bo w tej chwili mieliśmy tą zaskakującą bardzo decyzję Rady Polityki Pieniężnej z jeszcze trudniejszym do zrozumienia komunikatem i wypowiedziami prezesa banku. Z drugiej strony mamy politykę fiskalną, która dokłada jeszcze wydatków socjalnych, zwiększa zadłużenie, wypycha pieniądze na rynek, chociażby, nie wiem, zapowiedź kolejnych wakacji kredytowych, które do tej pory kosztowały już 20 miliardów. Teraz mają być jakieś parametry korygujące ten projekt, ale i tak około 90%, jeśli się wprowadzi jakieś limity dochodowe, i tak około 90% kredytobiorców, jeśli się spełnią te zapowiedzi, o których my słyszymy, będzie mogło z tego skorzystać. Więc mamy, no to policy mix kompletnie w Polsce nie działa.
To jest delikatny problem, powiedziałbym delikatny w cudzysłowie. To znaczy, umówmy się, temat inflacji jest podgrzewany medialnie od dłuższego czasu i on naprawdę nie jest w Polsce najważniejszy. To nie jest clue naszej gospodarki. On jest ważny, ale to nie jest temat najważniejszy. Inflacja powyżej 15% byłaby dla nas gigantycznym problemem. Całe szczęście takiej nie mamy. I ten okres minął, więc tu będziemy wychodzili, rzeczywiście będziemy wychodzili, wejdziemy w jednocyfrową inflację niedługo. I tu ja bym powiedział tak, większe problemy są te przed nami niż inflacja, a jeżeli chodzi o decyzję prezesa, inaczej, Rady Polityki Pieniężnej, bo to ona podjęła decyzję i Narodowego Banku Polskiego, to pytanie, czy ona była uzasadniona. Inaczej, rynki oczekiwały takiej decyzji, że będzie obniżka, ale o 25 punktów bazowych, a nie 75.
I te 75 będzie rozłożone w czasie do końca roku na przykład.
Ale to rynki tak sobie założyły. A co to znaczy? Rynki po prostu założyły, obstawiły pieniądze na rynku i tak zahedżowały firmy, inwestycje, głównie gotówkę, tak? Czyli waluty euro, dolar do PLN-a, do złotówki. I tak założyły. I teraz problem pojawił się u nich z tego tytułu, że oni trochę inaczej obstawili niż się stało. W związku z tym ktoś może mieć do nich pretensje, dlaczego tego nie przewidzieli. Czyli nie o samym ruchu, o zmianie polityki pieniężnej, tylko o stopniu, w jakim ona została, to bardziej jest kwestionowane. Natomiast czy to jest błędna decyzja, to nie jest błędna decyzja. Ja tą decyzję Narodowego Banku popieram, ale tutaj pan redaktor dobrze zauważył.
Jeżeli tych wydatków po stronie rządowej jednak jakoś nie przytniemy, no to one dokładają do tej inflacji, tak? Czyli polityka Narodowego Banku idzie w jednym kierunku, a rządu niekoniecznie pomaga.
Czy nowy rząd będzie miał z gospodarką łatwiej niż ten, który po wyborach przestanie sprawować władzę?
To będzie trudny rok. Rok 2024 będzie trudny, będzie trudniejszy niż ten obecny, ponieważ mamy te takie duże, powiedziałbym, problemy od kilku lat nierozwiązane, które musimy rozwiązać w najbliższym roku. Więc dla każdego rządu po 15 października tego roku będzie to rok przyszły trudny.
Ze względu na te trzy wyzwania, o których pan na początku mówił, tak?
Ale te wyzwania dla chcącego nic trudnego. Te wyzwania można przeprowadzić, pomimo całej tej burzy medialnej można. To kwestia chęci, kwestia kierunku politycznego i można je wykonać.
Czyli pana, rozumiem, taka teza jest, czy hipoteza, że jest lepiej niż nam się wydaje i perspektywy nie są aż takie złe, bo patrzymy przez trochę nieostrą soczewkę, bo ta soczewka została porysowana różnymi wyborczymi obietnicami, pojedynkami, starciami.
Połowę obietnic każdej partii, która startuje w wyborach, powinniśmy odłożyć, żeby nigdy do kosza, żeby te partie, broń Boże, nigdy do tych pomysłów nie sięgały, a skupiły się na tym, co jest dobre dla Polski.
Do kosza.
Więc kampania ma swoje prawa. W kampanii padło wiele obietnic każdej partii politycznej. Niektóre bardzo dobre, niektóre całkowicie niepoważne. I ja myślę, że po wyborach będzie jednak pewne ostudzenie i taki realizm gospodarczy. Taką mam nadzieję.
Panie profesorze, dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Profesor Konrad Raczkowski, ekonomista, prorektor Uniwersytetu imienia Kardynała Stefana Wyszyńskiego był gościem, a to był program In Business. Kłaniam się i do zobaczenia za tydzień.